Dzień dobry. Dziś zastanówmy się, jak nasza wiara i postawa mogą przemienić wyzwania w cuda. Ewangelia przedstawia nam głęboko inspirującą historię. Nie mogąc z powodu tłumu zbliżyć się do Jezusa, odkryli dach nad miejscem, gdzie był Jezus, i przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Synu, odpuszczone są twoje grzechy. Kropka. Marka, rozdział 2, wersety 4 i 5. Wyobraźcie sobie tę scenę. Grupa przyjaciół przedziera się przez nieprzebity tłum, spoceni i zdeterminowani, by znaleźć drogę. Z odwagą i miłością wspinają się na dach, usuwają jego część i ostrożnie spuszczają nosze przyjaciela, mając wzrok utkwiony w Jezusie, ufając, że uczyni niemożliwe. Nie poddali się wobec przeszkód. Z odwagą i wiarą przynieśli paralityka do Jezusa. Ten akt miłości i zaufania uczy nas potęgi aktywnej wiary. Jak często stajemy przed wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania. Jak w chwilach, gdy zmagamy się z problemami finansowymi, trudnościami rodzinnymi czy problemami zdrowotnymi, które wykraczają poza naszą kontrolę. Może stoisz przed problemem, który wydaje się bez wyjścia, ale pamiętaj, wiara może przenosić góry. Podobnie jak przyjaciele paralityka, jesteśmy wezwani do odważnego działania, wiedząc, że Bóg jest wierny i może przemienić każdą sytuację. Jakie okoliczności w Twoim życiu wymagają boskiej interwencji? Może to być problem zdrowotny, trudna relacja lub ważna decyzja, która budzi niepewność. Podobnie jak w historii paralityka, Bóg oczekuje, że przyjmiemy aktywną postawę wiary, poszukując Jego obecności z ufnością i determinacją. Pomódlmy się razem. Panie, dziękuję Ci za ten nowy dzień, za możliwość zaufania Tobie i za małe cuda, które nas otaczają. Dziękuję za każdy oddech, każde spotkanie i każdą lekcję, która wzmacnia i odnawia naszą wiarę. Naucz mnie mieć wiarę i odwagę w obliczu przeciwności. Powierzam Tobie niemożliwe sytuacje w moim życiu, ufając, że Twoja moc działa cuda. Daj mi mądrość do podejmowania decyzji i pokój w obliczu wyzwań. Amen. Podczas swoich codziennych czynności pamiętaj, że Bóg jest przy Tobie, gotowy oświecić Twoje drogi. Bez względu na wielkość wyzwania, zaufaj, że On już działa na Twoją korzyść. Niech ten moment będzie punktem zwrotnym pełnym nadziei i odnowy na Twojej drodze. Znajdź czas w ciągu dnia, by zastanowić się nad otrzymanymi błogosławieństwami i o swoją wiarę. Rozpocznij ten dzień z ufnością i inicjatywą. Bóg jest gotów działać w Twoim życiu. Niech On oświeci Twoje drogi i da Ci pokój potrzebny do pokonania każdego wyzwania. Aktywuj powiadomienia, aby codziennie otrzymywać wiadomości, które wzmacniają Twoją wiarę i inspirują Twoją podróż.